Szok, niedowierzanie, żal, radość, ekscytacja, lęk, bunt, strach. Różne emocje mogą się pojawić, gdy dowiemy się, że jesteśmy w ciąży. Często to bardzo wyczekana ciąża, może nawet długo się o nią staraliśmy, parę miesięcy lub lat. Może jest to ciąża pierwsza lub kolejna. Może to ciąża po poronieniach, po długich latach leczenia. Może nieplanowana przez nas, przyszła znienacka, nieoczekiwanie. Przyszła niespodzianka w zaskoczeniu. Możemy mieć różne myśli, które będą nakręcać nasze emocje i to, jak będziemy mieć stosunek do tej sytuacji. A to praca jest problemem, a to mieszkanie za małe, a to dopiero co człowiek odzyskał trochę wolności, bo dzieci podrosły, a to mieszkamy z teściami, a to mąż pracy dopiero co zaczął szukać. I tak dalej, i tak dalej. I wydaje nam się dosyć często, że ta sytuacja jest bez sensu, bez wyjścia. Może nawet być tak, że słyszymy, że nie damy rady. No bo finansowo, a to zdrowotnie, no nie te lata. I tak jakby wszystko to ma sens. Te myśli, ta rzeczywistość, która nas otacza. Próbujemy sobie to jakoś wyobrazić, ale wyobraźnia nie współpracuje. Jest ciemność. To taka może sytuacja bez wyjścia. Pojawia się presja. Pomimo podpowiedzi, często nawet od tych, którzy są najbliżej nas, którzy mówią, jak bardzo jesteśmy dla nich ważne, jak nas kochają, jak są często w stanie powiedzieć pewne słowa, jak są często w stanie przewidzieć przyszłość. No przecież sama tego dziecka nie wychowasz. Nie dasz rady, popatrz na siebie. Z czym do ludzi? Kocham cię, ale kolejna ciąża? No nie, sorry, nie tak się umawialiśmy. Prawdopodobnie ci ludzie sami się boją, nie wiedzą, czym się charakteryzuje prawdziwa miłość czy poświęcenie. Myślę o sobie w danej sytuacji, chcę kontrolować. Tak często jest, że to nie słowa, a czyny określają daną osobę. No i jest ta rzeczywistość. Ta słaba, szara, niechciana, pełna lęku.
Ty idziesz naprzód, w nieznane, z lękiem, bo tak wiara opiera się na tym, że wierzysz. Wierzysz, że dasz radę donosić ciążę. Wierzysz, że urodzisz. Wierzysz, że wychowasz. Wierzysz, że podążysz finansowo. Pomimo tego, co wszystko wokół mówi ci, że to nie jest właściwa decyzja, ale twoje serce jest spokojne, opanowane i pełne ufności. Idziesz w to. Często określane jako koniec życia, no bo nie ma już wolności, są same obowiązki. Jest ktoś poza mną, o kimś muszę myśleć i się opiekować. Moment spotkania z tą istotą. Ja. To jest jak wygranie największego jackpotu. Jak świeży oddech o poranku. Jak widok gwiazd na niebie. To jest ból i radość. Cierpienie i miłość. To cud. Prawdziwy cud, który został ci podarowany.